Zebraliśmy się dzisiaj tutaj z Kevinem, żeby porozmawiać o głównych różnicach między folią a szybą. Co wybrać, co ma jakie plusy i jakie minusy. Mamy telefon iPhone'a 13, który ma zamontowane folię. Ile ta folia już tu jest zamontowana?
No, miesiąc czasu.
Miesiąc czasu i mamy telefon Kevina, który ma szkło pewnie troszeczkę dłużej, ale przyjmijmy, że też koło miesiąca.
Tak.
Zobaczcie, jak wygląda folia zamontowana w jednym z supermarketów. Widać już na niej sporo zarysowań, jest wycięta przy noczu i w niektórych miejscach już podchodzi kurz pod nią. Nie dochodzi do krawędzi. Czyli przypuszczam, że są folie edge to edge, które nachodzą nam na całość ekranu, żeby chroniły jeszcze tutaj ten notch, ale główna różnica to jest twardość. Szkło jest twarde, folia jest miękka. Zaletą tego jest to, że folia nie może nam pęknąć, uszczerbić się, ale to też jest minus, bo nie ma formy poświęcenia. Szkło, jeżeli nam upada na twardą powierzchnię, zbija się, poświęca siebie po to, żeby nie pękła nam szyba wyświetlacza. Folia, przez to, że nie ma tej opcji poświęcenia, nie amortyzuje tak upadku. Dodatkowo przez to, że jest tak miękka, o wiele łatwiej się rysuje. To jest nawet folia nazwana samoregenerującą się, czyli jakieś grubsze rysy, które powstają po jakimś czasie mają się rozpłynąć i być mniej widoczne. Natomiast te malutkie ryski, które tutaj powstają, one matowieją. Więc wyświetlacz, który jest jednym z bardziej zaawansowanych komponentów w tym telefonie i na który patrzymy, jak wejdziecie sobie w telefonie w czas przed ekranem, to się okaże, że często 8 godzin, 9 godzin, więc patrzymy na niego bardzo dużo, jest już zniekształcony przez tą folię.
Wygląda jak gówno.
Wygląda słabo, dokładnie. <clears throat>
Teraz ja mam się wypowiedzieć o iPhone 15 Pro.
Mamy 15 Pro z szybą antypapilarną.
Dokładnie. Jest to szkło, które nachodzi na całość, czyli zobaczcie. Nachodzi od krawędzi do krawędzi. Jest to szkło aluminokrzemianowe.
I ono ma tą funkcję poświęcenia. <clears throat> Testowaliśmy szkło szafirowe. Ktoś wydaje 5 stów po to, w nadziei, wydaje po to, żeby zabezpieczyć wyświetlacz. Szkło szafirowe mamy także na szkiełkach tylnych aparatu. I ono jest, dlaczego jest akurat tutaj zastosowane? Ono jest droższe w produkcji, ale ono ma bardzo dobrą twardość, nie rysuje się. I Apple o tym wie, że my jako użytkownicy jest dla nas bardzo istotna jakość zdjęć, więc jeżeli byłaby tutaj zwykła szyba, ona bardzo łatwo by się porysowała, optyka zdjęć byłaby naruszona. Więc stosuję szkło szafirowe, które się po prostu nie rysuje, ale ono również pęka. To jest cecha szkła, że ono po prostu jest kruche i pęka.
I testowaliśmy takie szkło szafirowe, które kosztowało 500 zł w zakupie i uwaga, ono także pękło. Dobrze chroniło, nie było na nim rys, ale także pękło. Więc z naszego doświadczenia wynika, że szyba musi być minimalnie miększa od szyby wyświetlacza, po to właśnie, żeby miała funkcję poświęcenia, żeby amortyzowała upadki. Telefon nam upada, zbija się szyba, bo siła uderzenia, ona przyjmuje siłę uderzenia, ale wyświetlacz czy szyba wyświetlacza w zdecydowanej większości wypadków jest cała.
To też warto powiedzieć, że w przypadku szkła szafirowego wtedy samo szkło jest twardsze niż szyba wyświetlacza. I były też przypadki, w których iPhone po prostu upadał i nawet to szkło nie pękało, ale szyba wyświetlacza pod nim już była uszkodzona. Więc to też jest ważne, żeby szkło ochronne, które kleimy na wyświetlacz, nie było twardsze niż szyba Twojego wyświetlacza.
Tak, i teraz mamy dwa urządzenia zabezpieczone w dwa różne sposoby. Na pierwszy rzut oka już widać tą różnicę.
No to wygląda jak gówno, po prostu.
Tak, jeżeli będziemy korzystać z nich tak jak teraz, czyli gołe telefony, to będziemy zadowoleni z szyby, że się nam nie uszczerbiła, ale za 2-3 dni z folii, ale za 2-3 dni, jeżeli będziemy korzystać z telefonu bez etui, okaże się, że nam się łatwo uszczerbiła po rantach, bo wsadziliśmy telefon do kieszeni z kluczami albo z monetami, albo położyliśmy telefon na jakiejś twardej powierzchni twarzą do dołu i pojawia się nam zaraz tutaj uszczerbienie.
Z folii.
I możemy myśleć, kurde, co za pech, że wydałem tyle pieniędzy na szybę, a ona się łatwo uszczerbiła. I zawsze będziemy mieć to doświadczenie, jeżeli przy każdej szybie hartowanej, jeżeli nie zamontujemy etui z wystającym wyżej rantem. To jest kolejna cecha szyby, szkła. Ono jest bardzo twarde na środku, można gwoździe wbijać wielokrotnie, to pokazywaliśmy już na naszych filmach, social mediach, ale po rancie wcale nie trzeba dużego nacisku, żeby to szkło się uszczerbiło. Wystarczy właśnie docisk jakiejś monety czy klucza. Nie chcę tutaj Kevinowi teraz psuć tego szkła, ale naprawdę nie trzeba wiele, żeby tak się stało. Dlatego, jeżeli chcesz być w 100% pewny tego, że Twój telefon jest dobrze zabezpieczony i już po prostu czuć satysfakcję, że długo to szkło Ci służyło, montujesz etui z wystającym wyżej rantem. Ten rant ma funkcję ochronną dla Twojego urządzenia, bo jak upada, to szyba się nie spotyka z tą powierzchnią, ale także właśnie dla rantów szyby wyświetlacza. Ona wtedy jest dodatkowo chroniona i jak upada nam z różnych wysokości, teraz jest to mało zjawiskowe, bo upada na miękką podkładkę, natomiast to samo by się stało, gdybym upuścił na płytki. Ta szyba będzie chroniona dzięki temu rantowi. I wiadomo, że zdarzą się sytuacje, w których telefon nam upadnie na chodnik, gdzieś w górach na jakąś inną powierzchnię i szyba nam się uszczerbi, pęknie, ale w takiej sytuacji to dobrze, bo takie jest jej zadanie. Przyjąć siłę uderzenia na siebie, ocalić wyświetlacz. I wtedy cena szyby antypapilarnej to jest 149 zł.
I wtedy wydajesz ułamek ceny na to, żeby ponownie sobie zabezpieczyć tą szybę, czyli załóżmy 149 zł, a nie tak jak w tym modelu jest to 2200 zł za wymianę całego wyświetlacza.
Etui jest pierwszą linią obrony, czyli jeżeli chcesz przedłużyć żywotność samej swojej szyby, zakładasz etui z wystającym rantem i w pierwszej kolejności etui zawsze będzie te ranty chronić.
Tak, czyli przede wszystkim wybieramy ochronę ekranu po to, żeby zabezpieczyć tą szybę, ale jeszcze jest druga strona medalu, czyli komfort użytkowania. I jeżeli chodzi o komfort użytkowania, to zrobimy teraz tak zwany test taśmy. Test taśmy co nam sprawdza? Sprawdza nam warstwę oleofobową antypapilarną. Oleo i phobos, czyli ta warstwa ma bać się oleju. Na naszych palcach często jest jakiś pot, zabrudzenie. Wpływa to na to, że zbiera się na niej bardzo dużo odcisków palców. Zobaczcie, co się teraz stanie, jak ja tutaj sobie paluchy poodciskam. Mam nadzieję, że to w kamerze będzie widoczne. Są bardzo widoczne i nie czyszczą się tak łatwo. Przetarłem, one wciąż są widoczne i wciąż są widoczne.
I można je rozbabrać po prostu, jak się czyści.
Tutaj tak, tutaj to samo robię. Wiadomo, że te odciski też są widoczne, ale są znacznie mniejsze. I wystarczy, że przetrę raz ściereczką i praktycznie są niewidoczne. Tutaj jeden większy został. To jest główna, główna różnica. Warstwa oleofobowa bardzo mocno wpływa na komfort użytkowania, bo telefon jest czysty i estetyczny, nie wyciągamy takiego śliskiego brudasa, a dodatkowo mamy to poczucie, które jest w nowym telefonie. Pewnie kojarzycie, że wyciągacie telefon z pudełka i każdy iPhone na początku ma tą warstwę oleofobową. Ona oczywiście po czasie się ściera i ten palec nam tak gładko jeździ po tym ekranie. I to samo, za to właśnie jest odpowiedzialna warstwa oleofobowa. Ona po czasie się ściera, ale każda nowa szyba daje nam znowu to poczucie nowego, nowego urządzenia i ten komfort użytkowania.
Poczucie świeżości.
Tym palcem po tym ekranie przecieramy też bardzo wiele razy w ciągu dnia. Większość producentów nie podaje, na ile przetarć palcem wystarcza nam ta warstwa oleofobowa na danym produkcie. My mamy to doskonale sprawdzone. Testowaliśmy to w ten sposób, że kawałek filcu centymetr na centymetr przecierał wielokrotnie, maszyna po prostu przecierała po tym szkle. Początkowo nasza szyba antypapilarna miała 11 tysięcy przetarć, teraz wprowadzamy już tak zwaną wersję drugą, czyli na 20 tysięcy przetarć, czyli wystarczy na o wiele, wiele dłużej niż inne produkty. Teraz Kevin zrobi test taśmy. Może pierwsze na folii?
Więc tak, bierzemy sobie kawałek taśmy. Taki sam test możecie przeprowadzić u siebie w domu, żeby sprawdzić, czy wasza szyba, czy folia.
Czy ekran, jeżeli nie korzystacie z zabezpieczenia. Unosimy bez problemu, taśma się nie odkleja, trzyma cały telefon, cały ciężar telefonu. Tutaj warto wspomnieć, że ta 13 jest lżejsza od 15 Pro, którą zaraz będziemy też podnosić. Trzyma się bardzo dobrze.
I postaramy się teraz zdemontować taśmę tak, żeby nie ściągnąć tej folii, ale też widać, że tutaj od razu jakiś bąbelek powstał.
Weźmiemy nową taśmę, żeby nie było, że ta już jest zużyta. I teraz szyba antypapilarna.
Kevin mocno dociska, ja jeszcze przyjadę palcem. Zobaczcie, co się dzieje. Ta taśma bardzo łatwo się odkleja, dlatego że dzięki warstwie oleofobowej ona się nie przykleja i to samo się dzieje z zabrudzeniem na naszych palcach. Ona po prostu nie przylega nam do tej szyby, do tej warstwy.
To też trzeba wspomnieć, że moja szyba no już chwilę ma. To nie jest nowa szyba, więc też powłoki już, które naturalnie się po prostu wycierają, one już też straciły trochę swoją wartość.
Oba produkty są porównywalny czas zamontowanych na obu urządzeniach. Jest szansa, że ta folia też miała jakąś warstwę oleofobową przy nowości, ale prawdopodobnie nie była ona tak dobrze zastosowana, nie była tak gruba. To też jest ciekawe z tej strony, że my tworząc ten produkt, czyli szybę antypapilarną, bardzo długo rozmawialiśmy z chińską fabryką, gdzie jest to tworzone i oni nie mogli, dla nich było niezrozumiałe, dlaczego my chcemy jeszcze więcej dopłacić po to, żeby mieć jeszcze lepszą tą warstwę. Dla nich to jest, nie czują wartości w tym, że ten telefon po prostu tą szybę ma i mówią, że nikt wcześniej takich życzeń nie miał. Więc my, zwiększając jeszcze bardziej tą warstwę, jakby powiększyliśmy komfort użytkowania. Coś, co wiele użytkowników może na to nie zwracać uwagi, dopóki tego nie poczuje. Mimo wszystko, no, tak jak wcześniej mówiłem, telefony mamy w ręce codziennie wiele godzin i warto zadbać o to, żeby ten ekran, który jest piękny, który jest OLEDowy, dawał nam komfort użytkowania.
No i próbę czasu, żeby to przetrwało, bo telefon też jest naszą wizytówką, więc w momencie, w którym korzystacie z czegoś takiego i siedzicie obok drugiej osoby, no to ona widzi, że wasz telefon po prostu wygląda jak gówno.
I
To też trzeba sobie powiedzieć wprost. Natomiast po takim samym okresie użytkowania mamy szybę antypapilarną, no, która wygląda po prostu ładnie, więc
też jest jeszcze kwestia przezierności, Kevin, warto myślę, że o tym powiedzieć.
tak.
No może rozwiń ten temat.
Jeżeli chodzi o przezierność, działa to w ten sposób, że jeżeli kleimy sobie czy folię, czy szkło, no to nigdy nie odda nam to stuprocentowego, Jezus, stuprocentowej, help me please. <laughs>
Ale chodzi ci o tą przezierność?
No nie odda nam stuprocentowej, Jezus, jak to powiedzieć? Zgubiłem słowo.
Stuprocentowego odczucia wyświetlacza. Nie będziemy widzieć, jakby tego szkła nie było, nie?
Mhm. Tak, no zawsze widzimy, że ta folia jest, że ta jakość obrazu, chociażby przez takie zmatowienie folii, staje się odczuwalnie gorsze.
Tak. Tak. Więc w przypadku naszej szyby antypapilarnej, no ta przezierność jest wysoka. Tak można to powiedzieć.
Tak, jest po prostu na najwyższym poziomie, czyli ta jakość tego obrazu jest praktycznie nienaruszona.
Tak.
Widzimy ją tak samo dobrze.
Jakby tej szyby nie było.
Tak, responsywność warstwy dotykowej też zostaje na takim samym poziomie.
Tak.
I kwestia tej przezierności też jest istotna dla nas, dla naszych oczu, dla tego komfortu dajemy za telefon 5000 zł po to, żeby się cieszyć z wszystkich jego zalet.
To
Więc nie naklejajmy na to folii za 50 czy za stówkę, czy nawet i za 150 zł, jeżeli to nam po prostu odbiera wartości tego telefonu.
też to często klienci mówią, jak wpadają do nas, że nie chcą w ogóle kleić nic, bo wiedzą, że ten wyświetlacz no, nie będzie oddawał tak, jakby nie było tego szkła. I zawsze w momencie, w którym mówię, żeby tylko spróbowali, że ja nakleję i oni sobie zobaczą, jak to wygląda, no to ta szyba już zostaje razem z nimi i są w szoku, że z naklejonym szkłem ono jest praktycznie niewidoczne i nie tracą nic z tego wyświetlacza.
Tak, też mi teraz przypomniałeś, że ostatnio na Zwierzynieckiej miałem taką sytuację. Też klient, robiłem mu iPhone Spa, czyściłem telefon i widzę, że ma mocno porysowaną szybę bez żadnego zabezpieczenia. I pytam się, dlaczego się zdecydował nie zabezpieczać. I on właśnie podał ten przykład, że wie pan sobie, lubię, jak ten palec jeździ po tej szybie.
Mhm.
I zrobiliśmy test taśmy. Okazało się, że ten telefon już w ogóle nie ma tej warstwy oleofobowej. Telefon sobie podnoszę bez najmniejszego problemu. Pokazałem mu, jak to wygląda na moim telefonie, po czym pozwoliłem mu przejechać palcem po urządzeniu. I od razu poczuł tą różnicę. To był ten moment, w którym on stwierdził, dobra, biorę tą szybę, bo właśnie na tym mi zależało. Dlatego nie montowałem tej szyby, żeby mieć to poczucie, jak gładko mi jeździ palec po szybie, jak jest czyste.
To odczucie. A teraz to odczucie możesz mieć cały czas tak naprawdę.
Tak.
Nawet jak szyba ci się nie zbije, ale wytrą już ci się wszystkie powłoki, wracasz, kleimy nowe szkło i w dalszym ciągu masz ten zajebisty feeling korzystania.
Poczucie, jakbyś wyciągnął telefon z pudełka. Warstwa hydrofobowa.
Tak.
Hydro, woda, fobos.
Fobia? Boję się wody?
Boi się wody.
Dlatego mam szybę antypapilarną.
Testujemy folię i jej warstwę hydrofobową. Zobaczymy, jak się zachowa woda. Czy ona się zacznie zbierać w całość? Spróbuj teraz tak pojeździć.
No ciężko. Woda zostaje.
No i jak widzimy, jak kropla się zsuwa, to zostaje i tak na ekranie. Teraz ten sam test robimy na szybie antypapilarnej.
No, są tam jakieś pyłki kurzu, ale nie odbierze nam to wyglądu.
No to już widać, co się dzieje, patrzcie.
Tak. I teraz jeżeli
O, nawet nie zdążyłem ich wszystkich zebrać, po prostu spadają.
wszystkie usuwają się, tak, i nie zostawiają po sobie smugi z resztkami wody. Czyli odpycha nam tak samo krople wody. No i analogicznie zabrudzenie.
Czyściutki.
To były nasze przemyślenia i porównanie szyby oraz folii. Dzięki.
No.